O tak. No hej, cześć, jesteśmy tutaj właśnie w Landowski Boxing Gym. Ze mną założyciel i główny trener. Mogę?
No, można powiedzieć główny trener. U nas nie ma głównych trenerów, wiadomo.
Aha.
Wszyscy są ważni, o tak, nie?
Aha, wszyscy są ważni.
Także my nie robimy tutaj u nas podziałów.
Mhm.
Jest teraz tam Albert Dragon Sosnowski, który prowadzi, jest Filip, który też z młodzieżą. Każdy trener jest ważny, każdy ma swoje zadanie i wiadomo.
I o to chodzi, tak.
I o to chodzi, żeby po prostu nie robić tutaj żadnych podziałów, tylko razem wspólnie budować i żeby dojść na szczyt.
Budować, nie? Mhm. Tak, super, dziękuję.
Musi być współpraca.
No, musi być współpraca. Wiesz co, chciałem zapytać, bo dużo słyszałem o tym, jakie podejście dobre macie do szkolenia młodzieży tutaj u was. Co jest takim kluczem do sukcesu? Bo wiem od trenera Krzysztofa Drzazgowskiego, że naprawdę dobrze szkolicie młodzież.
O, to miło to słyszeć.
Aha.
Dobrze szkolimy. No staramy się, wiadomo, teraz ciężko przede wszystkim jest o narybek, o tak, prawda?
Mhm.
Ciężko jest o młodzież, w ogóle o chętnych do tego, żeby przychodzić i regularnie trenować, prawda? Teraz tak, to trenerzy, to ludzie, którzy prowadzą takie miejsca jak te nasze, prawda, jak takie kluby, klubiki, starają się o to, żeby jakiś ten nabór jakiś zrobić i żeby ta młodzież, mówię, w ogóle ściągnąć do tego klubu, do tej sali, w której ta młodzież ma się szkolić, trenować i zdobywać szczyty pięściarskie.
Mhm. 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 Zdobywać szczyty, no. Mhm. Jak to jest tu w Warszawie? Bo jest sporo chyba klubów bokserskich, ale czy ten boks nie traci trochę popularności na tle jakiegoś MMA, tego wszystkiego? Jak to tak wygląda?
Znaczy, chyba niekoniecznie, bo tak naprawdę to miejsce jest dla wszystkich.
Mhm.
Czy to Warszawa? Warszawa jest ogromnym miastem, wiadomo.
Mhm.
Są też i inne miasta, są i mniejsze miasta dalej. Moim zdaniem to każdy dla siebie znajdzie miejsce.
Mhm.
Jak ktoś coś dobrze robi, to zawsze moim zdaniem
Mhm.
trafią tutaj do tej danej osoby, do tego danego miejsca, do tego danego klubu, trafią ludzie chętni do tego, żeby trenować i żeby bawić się w sport.
Mhm. Mhm.
I jak się mówię, jak się coś mówię, dobrze z pasją robi i się wkłada w to serce, to jednak zawsze ludzie zauważają to i później...
Tak, doceniam, no tak się buduje naprawdę tak zwaną tą pozycję, nie? Nie, że trzeba dużo poświęceń i pasji, zaangażowania w to, żeby przyciągnąć tutaj młodzież, nie? Jak jest jakby z tym poziomem boksu wśród młodzieży, wśród zawodników amatorskich tutaj w Warszawie i tak u was?
Znaczy, teraz tak, teraz w ogóle jest taka tendencja, że naprawdę mnóstwo ludzi trenuje boks, jest taka, no, Wiadomo, kult ciała i ludzie chcą zadbać o siebie, teraz tak coraz bardziej świadomi są tego, że jednak nawet ta cała nieszczęsna pandemia chyba tak troszkę uświadomiła ludziom, że jednak ludzie, którzy są aktywni, ruszają się, są sprawni, są silniejsi, odporniejsi, sprawniejsi i dają radę sobie, mówię, i z wirusami, i kurczę, z innymi przypadłościami takimi życiowymi, prawda?
Mhm. Mhm. Mhm.
No i ludzie przychodzą, trenują, są.
Mhm.
Czego nawet przykładem są teraz zajęcia, które w tej chwili się odbywają,
No właśnie, powiedz coś o tych zajęciach, bo to bardzo, bardzo, bardzo fajne i ciekawe rozwiązanie.
no teraz w tej chwili równolegle trenują sobie najmłodsze dzieci. To jest trening ogólnorozwojowy z elementami boksu, sportu walki.
Mhm.
Są to dzieci od 5 do 10 roku życia w takim przedziale i równolegle trenują ich rodzice.
Mhm. Mhm.
Trener Filip właśnie prowadzi z najmłodszymi.
Mhm.
Jest to, mówię, student AWF-u, który metodycznie bardzo dobrze przeprowadza, mówię, te zajęcia, opiekuje się dziećmi, gdzie jest trening ogólnorozwojowy, tak jak powiedziałem, z elementami boksu.
Mhm. Elementami.
No a w ringu na drugiej części sali jest no, sam Albert Dragon Sosnowski,
No właśnie, to już nie byle co, no.
który opiekuje się rodzicami.
<laughs> Aha.
No i to tak, my tak obserwowaliśmy, że rodzice przychodzili, pytali się o te zajęcia dla dzieci.
Mhm.
No i przyprowadzali te dzieci i albo tutaj gdzieś siedzieli, gdzieś tutaj, nie wiem, w telefonach, w laptopach coś tam sobie robili, dalej pracowali.
Mhm.
Albo wychodzili gdzieś tutaj, coś tam jechali, gdzieś coś załatwiać, czy na jakieś zakupy, czy nawet krążyli gdzieś tutaj, powiedzmy, gdzieś tak sobie marnując czas.
Mhm. Mhm.
I ja mówię, słuchajcie, koniec, dokładnie.
Koniec. Aha.
Słuchajcie, nie ma to. Przychodzicie, trenujecie razem, mówię z młodzieżą, mówię.
Mhm.
Najpierw proponowaliśmy, żeby przyszli na zajęcia dla rodziców, dla, jak nazwaliśmy to kiedyś, koneserów, boks dla każdego.
Mhm. Tak.
Mówię, przyjdźcie, trenujcie, poróbcie coś, też spędźcie fajnie czas i zadbajcie o siebie. No tak, ale nie ma czasu, nie ma to, nie ma tego. Mówię, dobra.
Mhm.
Wychodzimy naprzeciw wam, mówię, i waszym oczekiwaniom i mówię, zorganizujemy dla was, mówię, trenera, zorganizujemy wam ten czas, mówię, nie będziecie marnowali go, tylko będziecie równolegle trenowali ze swoimi dziećmi, ze swoimi pociechami.
I znajdziemy wam czas. Aha. Mhm.
No i tak na początku, ha, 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 to tak troszkę ze śmiechem zostało przyjęte.
Mhm.
No i jeden rodzic, drugi w końcu powiedział, dobrze, wziął udział w tych zajęciach.
Czemu nie, nie?
Tak, czemu nie wziął udziału w tych zajęciach?
Mhm.
Reszta się przyjrzała, powiedziała, kurczę, jak oni mogą, dlaczego nie ja?
Mhm.
Nagle mamy też spojrzały, kurde, co to? To jest jak... Przecież my jesteśmy kobietami, coś, co to jest?
Mhm.
Przecież jest podobno równouprawnienie.
Tak, no. Tak, boxing dla każdego, dokładnie, nie?
<laughs> No dokładnie. I powiedzieliśmy, że słuchajcie, nie ma co się ten, mówię, przysłowiowy, wiadomo, włos z głowy wam nie spadnie.
Mhm. Mhm.
<laughs> Ale no i co? I zaczęli trenować i mamy, i tatusiowie razem, rodzice sobie zaczęli trenować, zaczęli się dobrze bawić, no
Mhm. Zabawa, no.
i się ta grupa się jakoś rozbudowuje i mówię, na początek, jak powiedziałem, było po kilkoro, prawda, tych rodziców, a teraz już jest grupka, już kilkanaście nawet osób.
Mhm. Mhm. Nie, jest to naprawdę super forma że spędzania czasu z dziećmi, nie? Budowania też takiej relacji, bo w dzisiejszych czasach sam wiesz, że tego czasu mało, mało, mało i...
No i moim zdaniem też jest tak, że te najmłodsze dzieci właśnie, żeby Zaszczepić w nich taką chęć uprawiania sportu, to właśnie taką, żeby taki fundament zbudować takiego właśnie przygotowania ogólnorozwojowego, to taki właśnie taki trening jest dla nich naprawdę wskazany.
Mhm. Mhm.
One się już obywają z tą salą, widzą ring, widzą worki, widzą nawet już tam później, nie wiem, właśnie swoich rodziców, czy nawet później po rodzicach przychodzą już grupa zawodnicza, widzą, jak oni już rozgrzewają, nawet czy tam tarczują z trenerem, czy jakieś robią technikę w parach, czy jakieś sparingi zadaniowe, już obserwują i się z tym obywają.
Mhm. Mhm. Mhm.
I dla nich już jest takie naturalne i nawet ostatnio nawet te dzieci zszokowały aż samego mnie, bo zapytały się, czy mogą posparować.
Mhm.
<laughs> Ja mówię, no taki trening specjalistyczny, tak sobie tak, mówię, ale tak się mówię, powstrzymałem się, że już na razie nic nie ten, tak z uśmiechem to przyjąłem na twarz, mówię, dobrze, mówię, no tak sobie chyba żartuję, tak mówię, zobaczmy, mówię, wyniosę, mówię, te kaski i tak dalej, to zobacz, jak zareagują, nie?
Mhm. No, no. Aha.
Jak zobaczyły kaski, się cieszyły, zaczęły skakać, radować się zaczęły, wreszcie mówię, o kurde, mówię, głodne boksu.
Aha. Głodne boksu.
No i wiadomo, była zabawa, to tak naprawdę bardziej, w ogóle to wiadomo, to nie przypominało wolnej walki, tylko po prostu nawet w parach tarczowały się, ale miały założone kaski, duże rękawice i no i co, no i tam sobie taką sobie, że tak powiem, technikę sobie w parach sobie porobiły ten jeden trening
To boksu? <laughs> Aha. Mhm. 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 To już jakieś obycie z kaskiem, nie? I z tym wszystkim, no.
z treningiem specjalistycznym.
Tak, no.
I naprawdę im się to spodobało. My sami byliśmy trochę aż zszokowani, że ten.
Aha.
No i mówimy, no chciały, dlaczego nie, to w nagrodę mówię za zaangażowanie w poprzednich zajęciach, mówię, i za mówię, posłuszeństwo, mówię, i za zdyscyplinowanie, mówię, proszę bardzo, nagroda musi też być dla najmłodszych.
Aha. Aha. Tak. Oczywiście, no.
No i wyszło sympatycznie.
Nie, no fajnie, bardzo, bardzo fajnie. Kurczę, co mogłem jeszcze zapytać? Jak przygotowania do obozu? Jedziecie na obóz teraz?
A, tak.
Jakie emocje temu towarzyszące? Bo tak jak mówiłeś, wspominałeś, że nie jadą tylko zawodnicy, jadą też osoby związane z klubem, które tutaj trenują, nie? To chyba znaczy, że ten boks jest naprawdę częścią ich życia, nie? Że...
Zgadza się, zgadza się. Znaczy te obozy to już tak naprawdę to już są tak, już wpisały się na stałe w nasz kalendarz i widzimy, że naprawdę one przynoszą takie no, wymierne efekty, bo jednak tak stopniowo trzeba, mówię, budować sobie, prawda?
Mhm.
No nie przeskoczy się pewnych, prawda, progów i no na szczyt się wchodzi długo, tak, prawda?
Mhm. Mhm.
No i to jest taki każdy kolejny sobie etap, schodek sobie, prawda, który trzeba pokonać.
Mhm.
No teraz tak przygotowujemy najmłodszych, mamy kilku adeptów, młodzików, kadetów, mówię, bo i tak spokojnie z nimi sobie pracujemy, szkolimy ich.
Mhm.
No i tak staramy się teraz, mówię, właśnie też taka grupka teraz nas tutaj 20 paru zawodników, zawodniczek.
Mhm.
Z nami na ten obóz jedzie, wśród tej grupy właśnie jest taka dziesiątka tych właśnie najmłodszych, którzy przygotowują się właśnie no, do tego, żeby zacząć startować.
Mhm.
Gdzieś pierwsze starty w tych naszych imprezach, które sobie tutaj organizujemy, tam cyklicznie sobie te nasze galki, które na hali Gwardii, też tutaj u nas w gymie organizujemy.
Mhm. Mhm.
Gdzieś już nawet tam mieli walki najpierw sparingowe, już nawet część z nich stoczyła walki oficjalne, normalnie są sobie punktowane.
Mhm. W książeczce i wszystko, nie?
Tak, dokładnie. No i co? No i staram się ich teraz przygotowywać pod takim kątem, żeby, mówię, zdobyli te kwalifikacje do Mistrzostw Polski.
Mhm. Mhm.
Miejmy nadzieję, że im się powiedzie, że mówię, będą trenowali, będą się rozwijali, że zaliczą obóz właśnie teraz.
Mhm. No ten obóz, myślę, że pamiętam, jak ja byłem takim młodym kadetem i pierwszy obóz, no to on mi dał do myślenia. Ja zrozumiałem, co to jest ten boks, jak się można trenować, nie? I w ogóle o co chodzi w tym wszystkim.
No i właśnie dzwoni przedstawiciel Rogue Radical, kurczę, marki, którą reprezentuje Mateusz Masternak, proszę bardzo.
Mhm.
Ja przepraszam najmocniej, oddzwonię, bo właśnie przed obozem mają ten.
Jak najbardziej.
Dzień dobry, moje uszanowanie.
No, mała przerwa była techniczna. Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy i wracamy, dokładnie.
Wracamy, no.
Ale właśnie, ludzie są teraz tak zabiegani, jest taki pęd, ale jednak przedstawiciel tutaj firmy, którą reprezentuje Mateusz Masternak, oddzwonił.
Mhm. Mhm. Mateusz Masternak.
Także Mateusz, <laughs> pozdrawiamy, kurczę.
Tak. Pozdrawiamy. <laughs> No, takie mam pytanie odnośnie bycia trenerem. Co czyni trenera bycie dobrym trenerem? Czy kariera zawodnicza, nawet amatorska, jest jakby nieodzownym elementem tego, żeby być dobrym trenerem?
Znaczy, jak chyba życie pokazuje, to chyba nie każdy dobry trener, nie wiem, miał za sobą jakąś karierę, prawda, zawodniczą.
Mhm. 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 Oczywiście tam trenować musiał.
No świętej pamięci chociażby Andrzej Gmitruk, który, no wiadomo, no tam coś chyba się zajmował ciężarami i tak dalej, było prawda, tutaj, no, nie, no, a jako trener, no wiadomo kim był i co się gdzie doszedł, no nie, także zdobył szczyt.
Mhm. Mhm. No nie był jakoś utalentowanym i kurczę zdobywał jakieś szczyty. Mhm. Mhm. Tak, zdobył szczyt, no.
<laughs> Zdobył szczyt. I w boksie olimpijskim, i w boksie zawodowym, prawda?
Mhm. Mhm.
Także ten. Ale jednak mimo wszystko uważam, że jednak
Trzeba się obić trochę, nie? Żeby...
jak się ma te doświadczenie właśnie z sal pięściarskich, z ringów, prawda, zdobyte powiedzmy jako zawodnik, później jako, nie wiem, asystent trenera, czy tego, no to jednak to owocuje później w pracy takiej trenerskiej.
Mhm.
I jednak też widać, że też jest potrzebne doświadczenie, czas.
Mhm. Mhm. Czas, nie?
Czas. Jednak to chyba jak w każdej branży zdobywa się to doświadczenie, człowiek się uczy sam na swoich błędach i nie wiem, i na swoim własnym takim doświadczeniu, prawda?
Mhm. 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 Mhm.
Że jednak później Potrafi wprowadzić jakieś nowe elementy i wie, co jest skuteczne, powiedzmy, przy danym zawodniku i w ogóle w szkoleniu.
Mhm. Mhm. Przy danym zawodniku, bo tak.
No bo wiadomo, że trzeba być takim troszkę dobrym psychologiem i takim dyplomatą i nie z każdym zawodnikiem się pracuje tak samo.
Tak, no bo. Mhm.
No i
No psychologia jest tu nieodłącznym elementem tego, żeby być też dobrym trenerem, ponieważ ten każdy, że tak powiem, młody człowiek, który trenuje boks, jest inny, nie? Do jednego się trafi łatwiej, do jednego gorzej, nie? Ale takie, o, jeszcze mam pytanie, bo o tym rozmawiam.
nie wszystkie metody treningowe są dobre dla każdego zawodnika. Tak?
Tak, no, jak to mówię, nie.
I z jednym zawodnikiem stosując dane metody treningowe osiągnie się same szczyty, a z drugim wręcz przeciwnie, może go to nawet uwstecznić, prawda?
Mhm. Mhm. Tak. Mhm.
Dlatego trzeba jednak być tutaj takim dobrym, mówię, dyplomatą czy obserwatorem i trzeba dobierać odpowiednie, mówię, metody treningowe, sposoby treningu, podejście też tak jak mówię, do człowieka, żeby, mówię, wychować mistrza.
Mhm. Mhm. Wychować mistrza, no.
A to się właśnie zdobywa przed latami, dokładnie.
Latami. <laughs> Tak.
I wtedy dokładnie człowiek już wie, że ktoś wchodzi na salę, aha, dobra, z tym trzeba będzie tak i tak, z tym tak i tak, a z tym tak i tak.
Mhm.
A każdego też trzeba poznać na sali i też to jest proces, który trwa.
Oczywiście, no. Mhm, mhm. Mam takie pytanie dosyć, może być ciężkie, czy, bo jakby nie patrząc, boks jest taką dyscypliną, gdzie przyciąga trochę łobuzów i takie osoby, które jakby lubią ten sport, nie? Mało jest tych grzecznych chłopców, to nie jest zazwyczaj sport dla grzecznych chłopców, nie? Mam takie wrażenie, że najwięksi mistrzowie pochodzą z takich biednych rodzin, wręcz czasem często patologicznych, gdzie im po prostu na niczym nie zależy i dlatego to jest ich duża szansa na wyjście z tego, nie? Czy myślisz, że to jest jakimś uwarunkowaniem, że ta jakby biedota za młodu ich motywuje do tego, żeby coś osiągnąć więcej? Czy równie dobrze no, chłopak z bogatego, normalnego domu też może zostać mistrzem, nie?
Znaczy może zostać też mistrzem, tylko tego ja widzę, że bardzo zły wpływ na młodzież, teraz ogólnie na społeczeństwo ma dobrobyt.
Mhm. Mhm. No, no.
No, ludzie teraz wszystko mają podane na talerzu, dzieci, no tak jak, nie wiem, kiedyś przykładowo młody człowiek, dziecko, samo sobie organizował gdzieś klub, szukało sobie tych zajęć dla siebie, samo musiało dojść na te zajęcia, prawda, wrócić do domu, a teraz to rodzice znajdują, rodzice zawiozą, rodzice jeszcze podadzą wodę, ręczniczek, rodzice odbiorą, wrócą do domu, prawda.
Mhm. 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 Mhm.
I te dzieci mają po prostu troszkę za dobrze i tak naprawdę tak nie uczą, brakuje im trochę takiej samodzielności, o tak, nie?
Mhm.
A jednak,
No inne pokolenie już jest na pewno, nie? Inna generacja tych ludzi, nie?
a sport jednak to jest, no jest dużo wyrzeczeń i tak dalej, i tak dalej i no i tej to też Powinno też, nie wiem, te dzieci też takiego, brak takiego szacunku powiedzmy jest do tego co robią, tak, ach, dobrze, jak dzisiaj pójdą, to pójdą, jak nie pójdą, to nie pójdą, jak będą trenowały sobie przykładowo, zaczęły trenować sobie boks, to trenują sobie boks, ach, jak mi coś nie będzie, nie spodoba się, to sobie pójdę za chwilę sobie, nie wiem, sobie na kickboxing, a jak kickboxing mi się nie będzie podobał, to sobie pójdę sobie, zacznę sobie grać w piłkę nożną, a jak nie piłka nożna, to sobie w siatkówkę, a jak nie, to w ogóle sobie może zacznę grać w tenisa.
Mhm. A pójdą, bo pójdą, nie? Mhm, nic się nie dzieje. Mhm. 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 No, tenisa, no. Albo w GTA.
Bo tak, dokładnie, bo tak, o, najdokładniej w świecie.
No, na PlayStation, nie? Aha.
No i to takie jest, no takie troszkę trochę, to wszystko jest takie ogólnodostępne i
Mhm. Trudno zaciekawić tych młodych ludzi, żeby oni się temu poświęcili, nie? Ja to na przykład widzę, no bo żyję za granicą, więc tam jest też ten dobrobyt, nie? Oczywiście też są tam jakby biedniejsze, bogatsze rodziny, ale jest, tak myślę, że jest trochę lepiej niż w Polsce na tym takim poziomie normalnym, nie? Normalnego życia przeciętnego, nie? Z tym, że tam młodzież jest bardzo rozpieszczona. Tam jest tak, że zauważyłem, że jak przychodzą do mnie na zajęcia, bo też pomagałem prowadzić w takich zajęciach Young Stars. To są takie młodzi gangsterzy, którzy dostają, tam mają pierwszy kontakt, pierwsze problemy z prawem, no i sąd, czy tam jakiś sąd daje im wybór. Albo idziesz odrabiać jakieś godziny społeczne, albo idziesz do klubu, gdzie tam musisz odbyć 20 godzin treningu, nie? No ja tam akurat pomagałem, bo też miałem jakieś tam doświadczenie, jakieś konflikty z prawem gdzieś tam za młodu, więc też co nieco przeżyłem. No i zauważyłem, że tych ludzi, oni po prostu są tacy, ponieważ ich jakby rodzice się nie interesują, ich jakby nikt nie obchodzi, nie? Oni nikogo nie obchodzą. I tak jak rozmawiałem z niektórymi, to oni potrzebują trochę więcej uwagi, nie? Żeby ktoś im poświęcił uwagę i zaciekawił ich tym sportem, nie? My tam akurat prowadziliśmy zajęcia z kickboxingu, ja tam przyszedłem z elementami boksu, no to kiedy porozmawiałem z młodymi ludźmi, chwilę z nimi spędziłem czasu, no to oni chcieli chętnie przychodzić na kolejne zajęcia. Więc myślę, że takim wyznacznikiem jest naprawdę to, żeby czy rodzice, czy dorośli interesowali się i popychali trochę, nie, młodzież w tym kierunku.
No zgadza się, zgadza się, zgadza się.
Nie?
W ogóle, no, ogólnie moim zdaniem to teraz tak, dzieci powinny być traktowane tak normalnie i każde powinno mieć, być, że tak powiem, jednakowo powinno być traktowane.
Mhm.
Dużo tutaj też dzieci do nas trafiają, też trafia też taka młodzież, taka trudna.
Trudna? Mhm.
Przede wszystkim teraz widzę, że dzieci są bardzo roszczeniowe i coraz mniej szacunku potrafią mieć dla starszych, dla rodziców, dla swoich najbliższych.
Mhm.
Tak uważają, że wszystko im się należy, że tak ma być, że tak tego przestają ich szanować.
Mhm.
Nie doceniają, bo nie rozumieją tego, że jak dużo dostają od tych rodziców swoich, od tych najbliższych.
Mhm.
No i dopiero i jest tak, że tutaj przychodząc, też staram się im pokazać, że mówię, Muszą szanować to, co mają.
Mhm. Mhm.
To, że tutaj są, to też jest, mówię, po części zasługa ich rodziców, że rodzice ich tutaj przywiozą, znajdą dla nich te zajęcia, zapłacą jakąś tam składkę, dzięki której w ogóle te zajęcia mogą się odbywać, dzięki której można zapłacić tutaj, nie wiem, energię elektryczną, można czynsz zapłacić i inne rzeczy, kupić sprzęt dla nich, o tak, nie?
Mhm. Tak. Mhm. Mhm. Mhm.
Że to tak nie jest, że mówię, że proszę bardzo, mówię, muszą się nauczyć szanować po prostu.
Mhm. I wszystko jest z góry, nie? Mhm.
Nawet porządek, dbać o porządek, bo im też tłumaczę, że to ma być ich drugi dom.
Mhm.
Jak nabrudzą, to będą w tym brudnym miejscu trenowały, no nie?
Mhm.
To, bo pani, która nam pomaga, która przychodzi tutaj sprzątać, ale też przyjdzie dopiero na z kolejnego dnia, czy nawet niekiedy nawet nie może przyjść kolejnego, to przyjdzie dopiero po 2 dniach, powiedzmy, i mówię, przychodzą na kolejny trening, będą trenowały gdzieś na jakiejś brudnej wykładzinie, czy w brudnym ringu.
Mhm. Mhm. A to nie jest przyjemne, nie?
A to nie jest przyjemne.
Mhm.
Dokładnie. No i one tak dopiero tak sobie zaczęły mówić, faktycznie. Jak teraz tak mówi, proste rzeczy, mówi, o kurczę, mówi, teraz mówi, zmieniliśmy buty, mówi, w ringu, kurczę, nie nabrudziliśmy, nie wysypaliśmy tam czegoś, nie wiem, sobie jakiegoś jedzenia i tak dalej.
Te proste rzeczy, nie? To jest... Mhm. Mhm.
O, mamy czysto, jest fajnie, super, o, a można, nie?
Mhm.
W szatni posprzątaliśmy, wyrzuciliśmy wszystko do kosza, bo kosz jest obok, a nie wrzuciliśmy na ziemię. O, fajnie, jest, może tak być.
Mhm.
No, też tłumaczę, że sprzęt, słuchajcie, sprzęt, szanujcie ten sprzęt, to jest wasz sprzęt, mówię.
Mhm.
Mówię, jak będziesz szanował ten sprzęt, mówię, te rękawice, skakanki i tak dalej, no to to będzie długo, mówię, czyste, sprawne, będzie działało, będzie służyć.
Mhm. Mhm. Będzie służyć, tak, no.
Mówię, przyjdziesz na następny trening i mówię, ładnie rękawice wyschną, będą no prawie, <laughs> prawie jak nowe, prawie świeże.
Mhm. Tak, <laughs> prawie świeże. <laughs> Aha.
Mówię, no, ale mówię, ale mówię, nie będziesz się bał tego założyć, mówię, na ręce, mówię, to mówię, ta skakanka się nie rozpadnie, mówię, po miesiącu, mówię, i worki tak samo, mówię, będą działały latami, przez lata.
Aha. Mhm. Tak, tak, no to jest...
I będziesz mógł sobie po paru latach przyjść i powiedzieć, o, to na tym worku zaczynałem uczyć się, szkolić i a to jest mój worek, uwielbia, ten worek jest najlepszy, tamten worek był za twardy, a ten tu był za miękki, a ten był za lekki.
Mhm. No, dokładnie. Tak, tak, to są... Aha.
Ten, to jest mój worek.
Sprzęt powinien być na pokolenia, nie?
Dokładnie, dokładnie, dokładnie.
Aha.
No i te dzieciaczki to rozumieją i też przykładowo też rodzice też często nawet nie informowali mnie, a też często przyprowadzali tutaj dzieci autystyczne.
Mhm.
No i też takie trochę patrzę, mówię, kurczę, są taki pobudzony, mówię, nie? Są tak skacze, są tak się na te worki rzuca, tutaj wiesza, buja, jak skakanki sobie tutaj ze skakankami robi różne dziwne rzeczy. Mówię, kurde, żeby sobie krzywdy za chwilę nie zrobił tego.
Mhm.
No i tak trzeba było go za ucho jednego, drugiego, tu go tam szczypnąć, tu go karę mu tam jakąś dać.
Mhm. Dać mu ten impuls taki, że...
Tak, no i ja ich po prostu traktowali bardzo normalnie, jak postępowali dobrze, to zostali nagrodzeni, jak wykonywali dobrze ćwiczenia, jak dobrze wykonywali dane techniki, zostali nagradzani.
Mhm. Mhm.
Jak coś robili źle, nie stosowali się do poleceń, no to byli karani.
Mhm.
I nagle rodzice przychodzą, kurczę, jak trener to robi, że oni tak, nie wiem, przychodzą tacy posłuszni i nagle tak się cieszą, tacy zadowoleni, oni tak bardzo chcą tam wracać.
Mhm.
Ja mówię, co ja robię? No nie wiem, no jestem sobą, mówię, no i traktuję ich normalnie, mówię. Mówię, normalnie.
Należycie tak jak...
No i dopiero wtedy tam potrafili mi mówić, że to dziecko jest autystyczne, że ma zespół Aspergera, czy tam, czy zespół ADHD, prawda?
Mhm.
Ja mówię, no kurczę, mówię, no fajnie, że mi pani dopiero teraz o tym mówi, mówię, no bo dobrze, że pani w ogóle mi teraz powiedziała o tym, mówię, no mówię, no ale no jak pani widzi, mówię, no są traktowani normalnie, mówię, jest zbiórka, sprawdzenie obecności, mówię, są, mówię,
Mhm. Tak, no, no. Mhm. Nie, nie mają specjalnej taryfy, tylko normalnie, nie?
tak. Mówię, no i ja bym powiedział wręcz, że teraz nawet po tym czasie, są bardzo zaangażowane i się starają.
Mhm. Mhm.
No i jest okej, no.
Mhm.
I co? Mówię, to ja się tylko bardzo cieszę, mówię, że pani jest zadowolona i mówi, że pani, że jakoś to pozytywnie wpłynęło na pani syna, na pani córkę.
Mhm. Mhm. Mhm.
No i co? To też przychodzą, tak jak powiedziałeś, no z różnych środowisk dzieci, młodzież.
Mhm.
Przecież tutaj w Warszawie żyje, prawda, dużo przecież uchodźców, którzy też tutaj przychodzą, trenują i też często dowiadywałem się później, nawet i tutaj dzielnicowy potrafił przychodzić i mówić, się pytać o tą i tą osobę.
Tak, no, no. Mhm. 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 I pytać, no. Mhm.
No i też jest, przychodzi, trenuje, jest zaangażowany, mówię, też mówię jakoś, mówię, się okazywało później, że nabierał pokory
No jest, przychodzi i tyle, no. Mhm. Tak, no bo to są miejsca, gdzie naprawdę można się nauczyć tego życia, nie?
i tak naprawdę się okazywało się, że nawet mieli cel.
Mhm.
I bardzo mi się to spodobało, że mogą trenować,
Ktoś ich traktuje równo, nie?
że się rozwijają i że za chwilę będą mogli wystartować w jakichś zawodach.
Mhm. Mhm.
Tam przed paroma laty, jak troszkę tam byłem bardziej zaangażowany, trochę tam mówię tutaj w ten boks zawodowy, który tak mówię, tutaj raczkował w Polsce i tak się rozwijał.
Mhm.
Mówię, no to mówię, przychodzili przecież i tutaj za wschodniej granicy przecież i Inguszeci, i, prawda, i Czeczeni i tak dalej, którzy trenowali, przecież taki był Ismail Teboju, który też broił, broił, broił.
Mhm. Mhm.
Jak trenował, to było wszystko w porządku.
Mhm.
Przestał tylko trenować, no to naprawdę już go ciągnęło, robił, robił, robił głupoty.
Już go ciągło, nie? Mhm.
Czyli to tylko pokazywało, że jednak ten sport uczył pokory, dyscypliny i no.
Ten boks, dyscyplina, tak, no i porządku w głowie takiego, nie?
I też miał cel i wiadomo, i trenował i było dobrze.
Mhm.
No i
Tak to jest. No. Dobra, żeby nie przeciągać się, mógłbyś powiedzieć coś ciekawego, co by zmotywowało ludzi do trenowania? Do kamery.
no, kochani, kurczę, boks dla każdego.
<laughs>
Przychodźcie, trenujcie, będziecie sprawni, silniejsi, z uśmiechem na twarzy będziecie wychodzili, będziecie na pewno pewniejsi siebie i no i co?
Zostawicie złe emocje, pozbędziecie się stresu.
Oj, złe emocje na pewno zostawicie, na pewno przyjdźcie, dobrze się bawcie i zobaczcie, też trzeba znaleźć czas dla siebie, bo każdy teraz żyje w pędzie i twierdzi, że tego czasu nie ma, że ojejka, że tylko praca, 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 praca i po pracy praca.
Mhm.
Ale jednak każdy powinien dla siebie znaleźć czas i uwierzcie mi, że Trzeba o siebie zadbać i na pewno będziecie zadowoleni i przez te półtorej, dwie godziny, kiedy tutaj przyjdziecie, zaczniecie trenować, to uwierzcie mi, że przestaniecie myśleć o tym, co jest w pracy, w domu. Tam złą energię zostawicie i z uśmiechem na twarzy stąd wyjdziecie i poprawicie tylko swoją wydolność,
Gubicie kilka kilogramów i będzie.
kilogramów i się czegoś ciekawego nauczycie, a jeszcze poznacie fajnych, ciekawych ludzi.
Tak. Dokładnie, to jest ważne. Także bardzo dziękuję za rozmowę. Zapraszamy wszystkich do trenowania boksu.
Także do zobaczenia, zapraszamy do Landowski Boxing Gym i do wszystkich innych, mówię, klubów, w których trenuje się boks i nie tylko.
Klubów.
Także pozdrawiamy.
Dokładnie. Dzięki. Super. Dziękuję bardzo. <laughs>